Codzienna dawka żużla. Zmiana w Gnieźnie. Po odpadnięciu w półfinale Krajowej Ligi Żużlowej z Polonią Piła prezes Paweł Siwiński ogłosił, że rezygnuje ze stanowiska w Starcie Gniezno. Siwiński pełnił tą funkcję od dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i od początku miał jasno wyznaczony cel – prowadzić czerwono-czarnych z powrotem na zaplecze Ekstraligi. Tyle, że trzy próby i trzy niepowodzenia. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok porażka w finale ze Stalą Rzeszów. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok lepsza okazała się Unia Tarnów, a w obecnym nawet brak finału. W półfinale zatrzymała ich Polonia Piła. Po meczu Siwiński powiedział wprost: definitywnie nie będę już prezesem klubu. Na pytanie o pozostanie w zarządzie jako członek dodał: nad tym się jeszcze zastanowię, ale raczej nie. Dla Startu oznacza to kolejny rok w Krajowej Lidze Żużlowej, a w finale dwa tysiące dwudziestego piątego o awans do drugiej Ekstraligi powalczą Polonia Piła i Wybrzeże Gdańsk. Transferowe wieści z Ostrowa. Ostrovia nie zwalnia tempa na rynku i po ogłoszeniu umowy z Fredrikiem Jakobsenem oraz Tajem Woffindenem przyszedł czas na kolejny ruch. Do drużyny dołącza Jakub Krawczyk. Po dwóch sezonach spędzonych w barwach Sparty Wrocław Krawczyk wraca do swojego macierzystego klubu. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku kończy wiek juniora, dlatego w przyszłym roku będzie już zawodnikiem U dwadzieścia cztery. Do Ostrowa trafia na zasadzie wypożyczenia, choć z Wrocławiem związał się kontraktem aż do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Dołącza więc do duetu Woffinden-Jakobsen, a w Ostrowie pozostają jeszcze dwie wolne pozycje seniorskie do obsadzenia. Gorąco w Bydgoszczy i to nie tylko na torze. Polonia Bydgoszcz wciąż szuka odpowiedzi, dlaczego w finałowym meczu z Unią Leszno roztrwoniła aż czternaście punktów przewagi w pięciu biegach. Trener Tomasz Bajerski dla W P Sportowych Faktów nie ukrywa, że sprawa zostanie dokładnie przeanalizowana. Zawodnicy zgłaszali, że po dziesiątym wyścigu tor stał się śliski. Zamierzam przyjrzeć się nagraniom z monitoringu i sprawdzić, czy nasze zalecenia odnośnie kosmetyki toru zostały poprawnie wykonane przez toromistrza. Choć chwilami wyglądało to na problem z nawierzchnią, Bajerski nie zrzuca całej winy na tor. Nawet jeśli został za bardzo polany w przerwie po dziesiątym biegu, to mogłoby to wpłynąć na trzy wyścigi, jedenasty, dwunasty i trzynasty, ale w czternastym i piętnastym tor już nie był polewany. Mam wrażenie, że leszczynianie po prostu coś znaleźli, a my popełnialiśmy zbyt dużo błędów. Tor był idealny do ścigania. Oliwy do ognia dodał prezes Unii Leszno Piotr Rusiecki, który wprost zarzucił gospodarzom nieprawidłowe przygotowanie nawierzchni. Dziury, kolejny, za sucho, za mokro, a teraz nowy rodzaj preparacji pięćdziesiąt centymetrów pod dmuchawcem. Mogło się skończyć tragedią. Czy na tym ma polegać sport? Na te słowa szybko odpowiedział Bajerski. Nie wiem, czy takie wypowiedzi należy traktować poważnie. Zaczynam się przyzwyczajać, że władze Unii zawsze po meczu w Bydgoszczy mają pretensje do toru. Przypomnę, że do jedynej niebezpiecznej sytuacji doszło wtedy, gdy Ben Cook nie zostawił miejsca koledze z drużyny. To dlatego upadł Josh Pickering. Tor był gotowy do ścigania i po porannych pracach nikt nie miał zastrzeżeń. Bajerski nie traci wiary. W tym roku dobrze wyglądaliśmy na wyjazdach, więc jedziemy tam z nastawieniem na zwycięstwo. O barażach w ogóle nie myślimy. Jak to się mogło stać? Nie fart, Stefan. Po prostu nie fart.